Blokada tu jest Katowickiej.
Logiczne, nie?
Ale wiesz, człowiek się zregenerował.
45 przez Ligotę Górną, Ligotę Zamecką, ulicą Katowicką, ulicą Skłodowskiej-Curie w Kluczborku. Ciężarówki te wyrządzają ogromne zniszczenia w bezpośrednio usytuowanych przy pasie drogi budynkach. Powodują pęknięcia ścian i stropów. Wspomniany odcinek jest w takim stopniu zdewastowany, że przejazd nim graniczy z cudem. Przejeżdżające ciężarówki powodują duże wstrząsy, wibracje i topnięcia. Do wglądu jest ekspertyza zlecona przez Urząd Miejski w Kluczborku. Na tym odcinku około 3 km chodnik jest po jednej stronie drogi, a przejścia dla pieszych tylko 3. Przejście z jedną na drugą stronę drogi to horror. Panie premierze, dlaczego poprzez działania pańskich ministrów zezwala pan na to, aby ludzie żyli w ciągłym strachu i niebezpieczeństwie? Kilkaset osób <clears throat> od niemal od 6 lat kładzie się spać w strachu, że od wibracji i wstrząsów zawalą się sufity i ściany ich domów. Żyjemy w ciągłym stresie. Panie premierze, kilkaset osób, w tym większość starszych oraz dzieci, codziennie przechodząc tą drogą przeżywa koszmar.
Pozytywny cel, bo ta droga, którą jeździmy do domu, jest tragiczna. Ja wiem, że samochody po prostu są niszczone na bieżąco, bo po 2 latach jazdy autem trzeba robić całe zawieszenie, nie mówiąc już, co się dzieje w tych domach przy ulicy, które tiry jeżdżą, domy pękają i tak dalej. To jest tragedia, a już od 6 lat Ministerstwo z Łodzi tutaj Kluczbork obiecuje nam, że będzie remont tej drogi. Miał być w tym roku na 100% zrobiony i niestety, jak żeśmy się dowiedzieli, nie doszło do skutku. No i trzeba podjąć jakieś odpowiednie kroki, żeby po prostu coś z tym zrobić.
Druga demonstracja planowana, tak, 22.
Ma być 22 i mam nadzieję, że będziemy brali udział i więcej ludzi weźmie, nie tylko mieszkańcy Ligoty, ale i pracownicy urzędu i z Kluczborka, bo to jednak chodzi o nasze miasto, każdy korzysta, nie tylko mieszkańcy tutaj Ligoty, naszej Zameckiej i Dolnej, prawda?
Każdy korzysta z tej drogi, to nie jest.
Pracujemy tutaj dzisiaj w celu uzyskania remontu drogi katowickiej. Droga katowicka jest użytkowana codziennie przez dziesiątki, setki ludzi mieszkających w Kluczborku. Jest to droga prowadząca do centrum, a jest w opłakanym stanie. Jest pełna dziur i kolejn. Podczas deszczowej pogody niemożliwe jest przejście z Suchenicy, jak to mówią, do miasta i jest zagrożenie dla pieszych przechodzących tamtędy. Mnóstwo tirów i rowerzystów i pieszych. Droga wymaga remontu, ludzie mieszkający tam mają problemy, wychodzą im nawet szklanki z szafek od drgań, które tam zachodzą.
No właśnie, kolejna akcja przewidziana, już termin jakiś jest.
No terminu na razie nie widać.
Kolejnej blokady.
No, urzędnicy tłumaczą się tym, że przygotowują pieniądze na budowanie dróg na Euro 12, no ale ta droga jest ważną drogą prowadzącą do centrum, bo jak nie będzie tej drogi, to którędy będą przyjeżdżać na treningi zawodnicy.